Panie trenerze, po pierwsze chciałbym pogratulować. Kolejny mecz, kolejne zwycięstwo. Rosa jest na fali. Z taką grą naprawdę wszyscy już myślą w Radomiu o złocie.
Ja musiał przestrzec wszystkich. Na razie rozegramy jutro ważny mecz z Zastalem Zielona Góra i tak naprawdę od jutra dopiero się zacznie dla nas poważne granie, bo umówmy się, te dwa pierwsze mecze to nie byli przeciwnicy jacyś wymagający. Od jutra rzeczywiście zacznie się poważne granie i nasza siła się sprawdzi jutro z przeciwnikiem takim jak Zastal.
Jednak atutem Rosy, trzeba zauważyć, jest przede wszystkim równy skład, a także kibice i dlatego większość ludzi uważa właśnie, że zdobędziemy złoto. Czy tam pan też tak sądzi?
To, że mamy fantastycznych kibiców, to wiem nie od dzisiaj. To, że mam szeroki skład, też wiem, natomiast w niedzielę zapraszam na 13. Mam nadzieję, że wtedy będziemy bić się o złoto, a po meczu powiem, czy się udało.
Kuba, kolejny mecz, kolejna wygrana, awansowaliście do półfinału Pucharu Polski. Jakie odczucia po tym meczu?
No bardzo się cieszymy, tak, na razie wykonujemy plan minimum, jakim jest awans do półfinału. Jutro jeszcze ciężki mecz na pewno z Zastalem Zielona Góra o pierwsze miejsce w grupie, ale jesteśmy dobrej myśli i będziemy świetnie przygotowani na pewno.
No z taką grą większość kibiców jest pewna, że Rosa w tym roku zdobędzie Mistrzostwo Polski. To słychać zresztą na hali.
No też mamy nadzieję, na pewno zrobimy wszystko, żeby się tak stało, na pewno zostawimy serce na boisku, do każdego meczu podejdziemy na 100%. I jeśli tak będzie, to liczmy na to, że będzie to złoto.